Serdecznie witamy przedstawicieli władz lokalnych, szkół, przedszkoli, organizacji pozarządowych oraz służb mundurowych. Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o świcie Polska została zaatakowana przez hitlerowskie Niemcy. O godzinie czwartej czterdzieści pięć padły pierwsze strzały w kierunku Westerplatte, symboliczny początek drugiej wojny światowej, najtragiczniejszego konfliktu w dziejach ludzkości. Bez wypowiedzenia wojny, wbrew wszelkim zasadom prawa i honoru, wojska niemieckie przekroczyły granice Rzeczypospolitej. Spadały bomby na polskie miasta, płonęły domy, ginęli bezbronni cywile. A jednak Polska nie ugięła się. Od pierwszych godzin września żołnierze i obywatele stanęli do nierównej walki, broniąc niepodległości i godności narodu. Westerplatte, Poczta Polska w Gdańsku, oblężona Warszawa i bitwa nad Bzurą. Te miejsca stały się wiecznym świadectwem bohaterstwa i niezłomnej woli oporu. siedemnastego września do niemieckiej agresji dołączył Związek Sowiecki, dopełniając tragedii Polski. Ale mimo podwójnego cios-, ciosu, mimo klęski militarnej, duch walki nie zgasł. Polacy walczyli dalej na wszystkich frontach świata, w podziemiu, w konspiracji, w powstaniach i w codziennym oporze wobec ko-, okupanta. Dziś, pochylając głowy w zadumie, oddajemy hołd wszystkim ofiarom tamtych dni, żołnierzom, którzy zginęli w obronie ojczyzny i cywilom, którzy padli ofiarą bezlitosnej wojny. Ich ofiara stała się fundamentem naszej wolności i przestrogą dla kolejnych pokoleń. Niech pamięć o pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku będzie dla nas zobowiązaniem, by strzec pokoju, pielęgnować wolności i nigdy nie pozwolić, by historia tamtej tragedii się powtórzyła.